Siemanko i cześć i czołem. Dzisiaj pokażę Wam, postaram się tak na szybko pokazać, jak zainstalować Custom Firmware na systemie 4.9.0 na konsoli PS3. W tym wypadku jest to konsola PS3 wersja FAT. Co musimy zrobić? Zacznijmy od tego, że trzeba zainstalować sobie Hybrid Firmware w wersji 4.9.0. No, tutaj się troszeczkę bawiłem, no ale nic. Firmware oczywiście wcześniej wgrywamy na pendrive'a sformatowanego w FAT32. Podpinamy do portu konsoli, no i dajemy aktualizację. I czekamy, aż się zrobi, tak jak w tym wypadku tutaj. Chwilkę to potrwa, a my w międzyczasie możemy sobie pobrać pliki z załączników, które są dodane w adnotacji do filmu. Są tam wszystkie potrzebne pliki. No więc my sobie czekamy grzecznie. Ok, konsolka zainstalowała oprogramowanie potrzebne do grzebania dalej, że tak się wyrażę. Dobra, tutaj musimy skonfigurować sobie nasz serwer. Oczywiście instalujemy najpierw program, który jest zawarty w paczuszce. Wchodzimy do folderu, jak to jest pokazane, usuwamy zawartość oraz zawartość naszego folderu kopiujemy do folderu w programie. Sprawdzamy, czy wszystko się zgadza. Oczywiście uruchamiamy program. Można sobie podejrzeć w menadżerze połączeń internetowych nasz adres IP komputera, który musimy wpisać na konsoli. Sprawdzimy sobie to tutaj, czy zadziała, ale oczywiście zadziała. Wpisujemy ten tutaj widoczny, piękny, wspaniały adres naszego wspaniałego komputerka do jeszcze bardziej wspanialszej przeglądarki internetowej.
No, gdzie ta przeglądarka? Jest, dobra. Stronka działa. To samo musimy zrobić na konsoli. Więc przechodzimy na konsolkę. Uruchamiamy sobie przeglądarkę internetową. Usuwamy wszystkie pliki cookie. Cokolwiek tutaj jest, wszystko co można usunąć, to usuwamy. Wklepujemy adres taki, jaki nam się wyświetlił wcześniej. Podpinamy port, podpijamy USB pod prawy port konsoli i dajemy akceptację. Oczywiście należy wybrać, jaką mamy wersję pamięci w konsoli.
That's the reason. Kurwa, jak to wyje.
Czy NOR, czy NAND. To już musicie sobie sami sprawdzić. Dobrze, pobrał nam się plik z naszego komputera, z naszej spreparowanej strony,
Johnny. Johnny.
który się teraz sprawdza. Ok, możemy teraz zgrać naszą pamięć flash. Chwilkę to potrwa.
Operation successful.
Dobra, pamięć się zgrała. Teraz musimy sprawdzić, czy poprawnie się zgrała. Dlatego uruchamiamy programik, wrzucając nasz skopiowany plik pamięci flash poprzez przeciągnięcie. Jak widać, tutaj sprawdza się. U mnie wyskoczy jeden błąd, no ale najlepiej jakby nie było wcale nic. Ten jeden błędzik akurat jest wybaczalny. Gorzej jakby tym wyżej był błędzik. I z powrotem podpinamy naszego pendrive'a pod konsolę. Oczywiście nie wychodzimy z tej strony przeglądarki i dajemy patch NOR Flash Memory.
No dobrze, nasza pamięć flash się ponownie zapisała, sflashowała. Teraz zamykamy przeglądareczkę, restartujemy konsolę. No i tutaj możemy już zainstalować nasze custom firmware. I mamy za chwilkę w pełni przerobioną konsolę systemem 4.9.0. Kopiowanie danych aktualizacji w pamięci masowej. Kopiowanie już się kończy. Teraz nastąpi instalacja. Nasz custom firmware właśnie zaczął się instalować. Chwilkę trzeba poczekać, ale już jesteśmy bliżej niż dalej.
Ja nie wiem już tak, ja pierdolę, jak to było.
Bardzo ważne jeszcze jest, tak jak mówiłem,
Parkside.
postawienie sobie tego serwerka XAMPP Control Panel i spreparowanie tej strony. Tam kopiujemy wszystko do pliku htdocs. No dobrze. Oprogramowanie zainstalowało się. Proszę bardzo, Evilnat 4.9.0. Można się bawić. No to w sumie tyle. I życzę miłego dnia, miłego wieczoru i miłego grania.